Halo, halo! Dziś będzie o słówkach i skojarzeniach. E, to znaczy oczywiście nie wszystkie te słówka i skojarzenia e, uda mi się ująć dzisiaj w tym filmiku. Będzie króciutko, e, zwięźle i na temat dwóch rzeczy. Mam tutaj słówka od Grzegorza Zmysłowskiego. I Grzegorz, tobie się myli vermeiden i verweigern. Więc tak, to vermeiden można skojarzyć z Majdanem. I tego Majdanu trzeba unikać. I vermeiden, jako że znaczy, że czegoś trzeba unikać, no to Majdan, du musst das Zeug vermeiden, czyli musisz tego unikać. Na przykład Majdan, czyli vermeiden. I Majdan się już kojarzy na przykład z no właśnie vermeiden, z unikaniem. Natomiast verweigern, verweigern to już właściwie odłącza się od tamtego i już wiadomo, że verweigern to jest... No i co to jest? Mylić się dalej. Verweigern to odmówić czegoś, na przykład Er hat den Befehl verweigert, czyli odmówił wykonania no, Befehlu, czyli rozkazu. Tak jest. Odmówił wykonania rozkazu, czyli vermeiden z Majdanem się nam kojarzy, musisz unikać tego Majdanu. I verweigern już automatycznie z odmową się będzie kojarzyć, bo to jest przeciwieństwo, powiedzmy, tego. Skoro nam się myliło, to teraz już nam się nie pomyli, bo mamy konkretny punkt odniesienia do Majdanu. Vermeiden, unikać Majdanu i wszystko jasne. I teraz tak, kolejna rzecz. Mam tu zapisane, że Izabela Janik ma problem ze słówkami bringen, bleiben i beginnen. Bringen, bleiben i beginnen, czyli przynieść, zostać i zacząć. Mi się od razu skojarzył taki tekst, właściwie historyjka mi powstała w głowie i myślę, że za pomocą takiej historyjki można zapamiętać te słówka, czyli bringnij mi piwo, kobieto, ja muszę tu bleibnąć przy telewizorze, bo się za chwilę mecz beginuje. Tak też można zapamiętać różne słówka, czyli bringnij mi piwo, czyli bringen będzie oznaczało przynosić, bringnij mi piwo. Ja tu muszę bleibnąć przy telewizorze, czyli od bleiben, czyli muszę zostać przy telewizorze, bleiben zostać, bo się za chwilę mecz będzie beginował, czyli beginnen rozpocząć, zaraz się zaczyna mecz, czyli przynieś mi piwo, kobieto, ja tu muszę zostać przy telewizorze, bo za chwilę się mecz zacznie. I tak też można słówka kojarzyć na przykład, czyli kurde, jak się nam pomyliło, bringen, bleiben, beginnen, kurczę, no to co?
Bringnij mi piwo, kobieto. Ja muszę bleibnąć przy telewizorze, bo zaraz się mecz y, beginuje. Ja, i tak to można w sumie zapamiętać za pomocą historyjki. Jeśli dalej się będzie mylić, to coś jeszcze wymyślę. Ale mam nadzieję, że teraz już wszystko będzie jasne. Wystarczy właśnie załapać kontekst. Ja. Gut, das ist alles für heute, bo na więcej dzisiaj nie mam czasu, ale co się odwlecze, to nie uciecze. Tschüss, bis zum nächsten Mal.